Witam Państwa serdecznie na kanale Finmex. Natalia Bojko się kłania. Zapraszam Państwa do porannej analizy. Zacznijmy sobie od klasycznie omówienia pokrótce tego, co wydarzyło się na rynkach finansowych wczoraj. Mieliśmy to, o czym pisałam zarówno na Telegramie dla Państwa, jak i mówiłam w analizach, odczyty inflacyjne w Stanach Zjednoczonych. De facto nie wniosły te odczyty nic nowego na rynki, z racji tego, że wyszły delikatnie poniżej rynkowych oczekiwań. Odczyty wyszły dosyć wysokie, inflacja producentów w Stanach nadal utrzymuje się na poziomie powyżej 8%. Niemniej jednak nie wniosła ona no, nic nowego na rynki, też nie widzieliśmy zbytniej podwyższonej zmienności, no z racji tego, że wyszła praktycznie zgodna z oczekiwaniami, trochę niższa od nich, niemniej jednak nie było tego efektu zaskoczenia, o którym mówiłam wczoraj. Bardzo podobnie kształtowały się również przemówienia bankierów centralnych. Tutaj też nie mieliśmy żadnych nowości. Można wręcz powiedzieć, że Fed, Rezerwa Federalna, boi się przyznać, że popełnił błąd, nazywając inflację przejściową. No sama inflacja z natury jest przejściowa, można wręcz tak śmiało stwierdzić, no z racji tego, że inflacja przede wszystkim odwzorowuje ruchy cen. Jeżeli w gospodarce będzie się działo źle, czy będziemy mieli fazę spowolnienia, ten popyt na dobra i usługi będzie mniejszy, no to siłą rzeczy ta inflacja również będzie mniejsza. Nie dywagując natomiast w kwestii samej inflacji, zerkniemy sobie dzisiaj na rynki, zerkniemy sobie dzisiaj na to, jak to wszystko wygląda, co mamy w kalendarzu i co będzie się działo dzisiaj, jakie są projekcje na dzisiejsze trendy. Także drodzy Państwo, pierwszy raz chyba od jakiegoś czasu widzimy tutaj to, co mam za sobą, za plecami, co Państwo teraz widzą na ekranie, to są rentowności dziesięcioletnich obligacji amerykańskich. Także pierwszy raz w tym tygodniu widzimy znaczne odbicie, zatem moglibyśmy gdzieś już snuć małą projekcję na ten temat, że na złocie również zauważymy tą prospadkową korektę. Zatem idąc dalej tym tropem, skoro złoto zacznie nam się osłabiać, gdyż jest ujemnie skorelowane z rentownościami, czyli jeżeli rentowności idą w górę, złoto zaczyna spadać i odwrotnie, możemy poczuć trochę oddechu na tych parach dolarowych, czyli iść bardziej w stronę tych nastroi risk off, tak? Czyli uciekających od ryzyka. Niemniej jednak nie fokusując się na razie za bardzo na tym, zerknijmy, drodzy Państwo, na dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny. Nie jest on bardzo pełny, tak jak już na piątki przystało. Rzekłabym nawet, że nie mamy zbytnio dzisiaj czemu się za bardzo przyglądać. Mieliśmy, drodzy Państwo, dzisiaj z samego rana o 8:45 odczyty inflacyjne z Francji. Później troszeczkę poznamy jeszcze o godzinie 10 odczyty inflacyjne z Włoch. Także po tym, co na razie widzimy, są one zgodne z oczekiwaniami, są zgodne z prognozami i ich dynamika w przypadku miesięcznym jest nieco mniejsza, tak? Czyli gdzieś te odczyty inflacyjne utrzymują się na trochę mniejszym poziomie, choć bardziej przywiązywałabym oczywiście uwagę do tej dynamiki rocznej, no z racji tego, drodzy Państwo, że są to odczyty z większego zakresu czasowego. Zatem jeżeli spojrzymy sobie na dynamikę roczną, jak to wygląda w kwestii tutaj rocznej, no to widzimy, że praktycznie te odczyty nic się nie zmieniły, wręcz przeciwnie, tutaj gdzieś były prognozy, że ta inflacja wyjdzie około 2,1, poprzedni odczyt plasował się na poziomie 1,9, natomiast tutaj widzimy odczyt 2,2%. Bardzo podobnie myślę, że będzie to wyglądało także we Włoszech. Czy te odczyty wpłyną jakoś istotnie na rynek związany z walutą euro? Myślę, że nie. Myślę, że nie, z racji tego, że ta zmienność już by się pojawiła przy odczytach francuskich, natomiast za bardzo jej na rynku nie było. Natomiast co czeka nas w dalszej części dnia, to przede wszystkim poznanie bilansu handlowego ze strefy euro. Natomiast bilans handlowy mówi nam tylko o tym, czy więcej eksportowaliśmy, czy importowaliśmy. Zatem również nie przywiązywałabym do niego większej uwagi, tym bardziej, że jest to odczyt miesięczny. Natomiast do czego bym przywiązała dzisiaj uwagę z pewnością, to są odczyty z Kanady. Dokładnie z inflacji PPI, czyli tutaj, drodzy Państwo, inflacji związanych z produkcją. Jak widać, no to odczyty miały swój szczyt praktycznie <clears throat> na przełomie między kwietniem a czerwcem, czyli tutaj na przełomie praktycznie maja, czerwca. Natomiast mimo że tendencja na razie utrzymuje się dosyć spadkowa, biorąc pod uwagę odczyty inflacyjne z inflacji bazowej, inflacji konsumenckiej, tutaj także oczekiwałabym raczej dosyć, dosyć wysokich poziomów, że to nie będzie dalej spadać, tylko będzie gdzieś lawirowało w okolicach 15-16. Czy to wpłynie jakoś na rynek samego Kanadyjczyka? No tutaj myślę, że na razie w dużej mierze te ceny Kanadyjczyka Dolara kanadyjskiego w dużej mierze są uzależnione od rynku ropy, gdyż, jak Państwo wiedzą, jest to waluta surowcowa, zatem bardziej tutaj przywiązywałabym uwagę do tego, co się dzieje na ropie, niż przy jednym <clears throat> odczycie makroekonomicznym z Kanady. Także biorąc pod uwagę cały kalendarz, pomijając dane dotyczące cen eksportowych i importowych w USA, no tutaj te odczyty z Kanady oraz sprzedaż hurtowa w Kanadzie to są dwa takie odczyty, na które dzisiaj szczególnie bym zwróciła uwagę. A tak kalendarz jest dosyć pusty. Jedyne, na co jeszcze można zwrócić uwagę, to indeks oczekiwania konsumentów, oczywiście indeks wstępny z Michigan, to jest coś, na co również dzisiaj bym czekała, no niemniej jednak odczyty z tego indeksu pojawią się dopiero po godzinie 16. Zatem dzisiaj <clears throat> na rynki spojrzałabym zdecydowanie pod kątem bardziej technicznym, bardziej tego, że są już dosyć mocno napompowane. Zatem wracając nieco do obligacji, ten rynek, drodzy Państwo, jeżeli zaraz spojrzymy sobie na złoto, będzie widać na złocie to odreagowanie na rentownościach. Natomiast taki pierwszy pułap, gdzie te rentowności mogą potencjalnie dzisiaj dojść, jeżeli utrzymają, choć widzimy, że na razie ten popyt jest trochę ściągany, utrzymają dalej ten trend, to jest oczywiście najbliższy poziom oporu dla tych rentowności, ulokowany mniej więcej na poziomie 1,557, gdzie widzieliśmy szczególnie dużą podaż w tym miejscu, także oczekiwałabym dojścia tutaj ewentualnej związanej z tym korekty na złocie. No i następnego, drodzy Państwo, tygodnia. No piątek nie powinien nam przynieść dzisiaj wiele zmienności. Zobaczymy, jak otworzyły się jeszcze Stany. No niemniej jednak na razie wygląda to dosyć, powiedziałabym, patowo. Także szybciej dzisiaj oczekuję jakiejś korekty po całym tygodniu wzrostów, biorąc pod uwagę także pierwsze w tym tygodniu solidniejsze odreagowanie rentowności niż kontynuację tego, co obecnie mamy. Zerknijmy sobie jeszcze, <clears throat> zanim przejdziemy do analizy wykresów, na dwie rzeczy, czyli jak wygląda tutaj cały, drodzy Państwo, rynek. No najbardziej tutaj interesujące są oczywiście te mapy, jak wczoraj rynek się, drodzy Państwo, zamknął. No tutaj rzutem oka, <laughs> można powiedzieć, na taśmę widzimy, że mamy tutaj mapę indeksu S&P 500. No ciężko tutaj zauważyć jakiekolwiek spółki, które wczoraj dzień skończyły na czerwono. Warto przyznać jeszcze i tu powiedzieć, że zaczyna się sezon wyników w USA. Wczoraj poznaliśmy pierwsze wyniki głównie z sektora bankowego i wypadły naprawdę, naprawdę, drodzy Państwo, nieźle. Także tutaj widzimy, że technologiczno oczywiście Microsoft, Google, Apple, wszystko, Amazon, Tesla, wszystko nam tu świeci praktycznie na zielono. No traciły jakieś pojedyncze spółki z sektora bankowego. Natomiast jak zerkniemy sobie tutaj już na cały świat, jak to mniej więcej wyglądały te sesje, to zauważymy, pomijając mniejsze państewka, że mniej więcej wszystkie indeksy zanotowały wzrosty. Można tu oczywiście gdzieś patrzeć sobie jeszcze to pod kątem sektorów, natomiast tak obserwując całą mapkę, widzimy, że ta sesja w Azji w tym momencie gdzieś zaczyna nam się pomału, pomału, drodzy Państwo, kruszyć. I jeszcze jedna ciekawa rzecz, na którą możemy sobie zwrócić uwagę, to jest to, jak wczorajszy, bo tutaj mamy dane dzienne, dane tygodniowe oraz miesięczne, jak mniej więcej zachowują się, drodzy Państwo, sektory w tym tygodniu. No, biorąc pod uwagę sektory, które najbardziej były prowzrostowe, no to tutaj nadal dominuje przede wszystkim materiały i energia, tak? Czyli wszystkie te sektory, które de facto napędzają inflację. Także te nastroje proinflacyjne, które sprzyjają cenom surowców jeszcze przez ten tydzień, drodzy Państwo, no i praktycznie jeżeli spojrzymy sobie tutaj niżej, przez ten miesiąc również mieliśmy. Także warto sobie obserwować, żeby mniej więcej orientować się w tym, co determinuje trendy na rynkach. Dzisiaj rano wrzucałam, drodzy Państwo, też taką niewielką analizę, jeżeli chodzi o Australijczyka. No tutaj widzę, że ten scenariusz mniej więcej się już realizuje. Bardzo dużo par walutowych, drodzy Państwo, znajduje się teraz w takich kluczowych miejscach, nazwałabym to stref podażowych, czyli stref, które nigdy cenowo po prawej stronie wykresu nie były jeszcze testowane, a które być mogą. Z racji tego, że jest to jakaś kumulacja w tych miejscach podaży przy bardzo kluczowych cenach. Zwykle takie strefy dosyć łatwo jest znaleźć na interwałach szczególnie godzinnym i czterogodzinnym i takie strefy z mego doświadczenia są dosyć, dosyć ciekawe i zwykle następuje na nich przereagowanie. Jak tutaj sobie zerkniemy przybliży, ja taką strefę wyznaczyłam na Australijczyku do dolara. Jest to strefa ulokowana na poziomie około, możemy tutaj rzec, 7,4515 na odbitkę. Widzimy, że został naruszony ten dołek. Ja gdzieś tutaj targetem obstawiam poziom co najmniej tego szczytu wybitego w trendzie spadkowym. Niemniej jednak bardziej fokusuję się na takich miejscach, które również po tej stronie wykresu nie były wybite, czyli albo tej małej strefie popytowej, gdzie widzimy utworzył się niewielki knot i mieliśmy od razu wybicie, albo strefie tej. Także Australijczyk wygląda na razie obiecująco. Jest to taki Taka myśl tutaj, żeby poszukać na innych parach walutowych, bo naprawdę będzie tego sporo, jak zaraz przejdziemy do technicznego omówienia wykresów, naprawdę będzie tego, drodzy Państwo, sporo. Z racji tego, że cały tydzień obserwowaliśmy te antydolarowe trendy. Natomiast sam indeks dolara, sobie jeszcze stronę odświeżymy, zatrzymał się dokładnie na tym, co mówiliśmy wczoraj, czyli na takim małym, małym wsparciu ulokowanym na 93,73. Kolejne większe wsparcie to jest ulokowane równiutko na poziomie 93, natomiast dzisiaj gdzieś ten indeks, zerknijmy sobie może na mniejszy trochę interwał, gdzieś ten indeks zaczyna się nam powoli znowu kruszyć. Jednak ja nie fokusowałabym się na razie na czymś, na takim malutkim, malutkim tutaj odbiciu. Dobrze, zerknijmy sobie na wykresy techniczne. To jest, drodzy Państwo, wykres złota, czyli to, o czym mówiłam, pokazując Państwu rentowności. Rentowności poszły w górę, natomiast złoto ulega korekcie. No, tutaj z perspektywy 15-minutówki widzimy, że znajdujemy się na tym mniej więcej miejscu, które sobie wczoraj wyznaczyliśmy jako wsparcie, czyli na poziomie 1787. Jeżeli złoto gdzieś tam pociągnie nam ten ruch spadkowy, drodzy Państwo, dalej, oczywiście będzie to na korzyść par, będzie to na korzyść dolara, tak, czyli na korzyść tutaj potencjalnej większej korekty, jeszcze tej piątkowej korekty na rynkach i ewentualnego otwarcia bardziej dolarowego w poniedziałek. Także na złocie już obserwujemy ten ruch. Zapewne możemy powiedzieć, no ale dokąd to złoto nam dojdzie, tak? No biorąc pod uwagę większe interwały, no to pierwsze takie miejsce to jest dokładnie te. Zobaczymy, co tu się dzieje, bo to jest na razie pierwsza godzinna świeczka. Równie dobrze ta podaż może być wyciągnięta w górę. Także jeżeli miejsce to zostanie wybite, no to sami Państwo widzą, że droga tutaj dla złota do kolejnego mniej więcej poziomu, takiego poziomu typowo popytowego jest moim zdaniem dopiero, dopiero tutaj. Także równie dobrze, jeżeli te nastroje dolarowe pójdą w stronę także wyrzucania obligacji, czyli wzrostu rentowności, no to, drodzy Państwo, jest jeszcze bardzo dużo miejsca do tego, żeby złoto wymazało te wzrosty. Nie spekulujmy jednak, zerknijmy, jak to wygląda na reszcie par. Tak jak mówiłam, już Australijczyk odbił i tu są, drodzy Państwo, te poziomy, nawet jeżeli przeniesiemy się na wyższe interwały, te poziomy, które jeszcze po tej stronie wykresu nie były testowane i liczymy na nich na taką pierwszą reakcję. Także funt ma już się ze sobą, jak wygląda euro-dolar. Również mieliśmy ten taki bardzo ciekawy poziom nawet z interwału H4 do przereagowania. Następny jest mniej więcej tutaj. No te wszystkie pary będą mniej więcej tak sobie reagować. Australijczyk już realizuje. Na Australijczyku jeszcze ciekawiej to wyglądało, gdyż ten poziom był historycznie no naprawdę, naprawdę bardzo wysoki.
bardzo znaczące miejsce, także już ta pierwszą odbitkę mamy za sobą. Zerknijmy sobie może, o właśnie, jeszcze na USD Jena. Odwzorowuje praktycznie całe ruchy na rentownościach, bazuje sobie również gdzieś tam na złocie. No jen de facto jest słaby, gdyż kapitał, mimo że jen jest bezpieczną przystanią, odpłynął sobie bardziej w kierunku złota i bardziej w kierunku obligacji, tak, przynajmniej w tym tygodniu. Także dzisiaj, biorąc pod uwagę tak wielki ruch na dolar jenie, który no de facto zaczął się gdzieś nawet już we wrześniu, jeżeli obliczylibyśmy sobie, pomijając cały ten ruch, ale ruch, który poszedł po korekcie, no to drodzy Państwo, mamy tutaj praktycznie 330 pipsów na dolar jenie zrobione. Biorąc pod uwagę jeszcze tą część, spokojnie 500 pipsów mamy już za sobą. Także takie, drodzy Państwo, pary, które gdzieś są, cały wykres zakreskowany, który gdzieś tutaj gdzieś zaczęły w tym tygodniu wybijać swoje, można już powiedzieć nawet nie kilkumiesięczne, ale nawet roczne maksima, myślę, że są ciekawymi parami, ciekawymi pomysłami do tego, żeby pograć sobie na nich na krótko. Jak natomiast wyglądają indeksy? Indeksy również się korekcją. Wczoraj wyznaczyliśmy sobie taki poziom, w którym szukałam tego zlecenia krótkiego, tego zlecenia na odreagowanie. Został on, drodzy Państwo, przebity, dzisiaj naruszony, także kolejnym miejscem, gdzie ewentualnie zapatrywałabym się na jakąś podaż, no to by było miejsce dopiero 15 693. Także indeksy również mogą na bazie tych trochę prodolarowych nastrojów pójść do dołu. Mamy już przereagowanie na USTech-u setce pierwszego miejsca podażowego, także te indeksy myślę, że będą wszystkie mniej więcej dzisiaj wyglądały podobnie. No tutaj też, drodzy Państwo, bardzo ładne miejsce do tego, żeby wrzucić pozycję krótką. No mamy wybicie, drodzy Państwo, kolejnego takiego miejsca. No i już można powiedzieć, że jest to przetestowane. Jakie są w ogóle projekcje na takie ruchy na testach? Dosyć duże, bo jak Państwo widzą, tej drogi tutaj, tej drogi takiej, można by powiedzieć, z przystankami, czyli z dołkami, na których moglibyśmy się zatrzymać i ocenić, że realnie jest tam jakaś grupa sprzedających, jest to cena, przy której znajdują się sprzedający, potencjalnie kupujący. No tutaj takich miejsc nie ma. Te ruchy, które obserwowaliśmy w tym tygodniu, były na tyle intensywne, że że można powiedzieć, tych przystanków było tak naprawdę niewiele. Także biorąc pod uwagę to, co czeka nas w piątek, drodzy Państwo, to praktycznie danych makroekonomicznych nie mamy za dużo, nie mamy takich, które mogłyby ruszyć rynkiem. Dlatego dzisiaj równie dobrze, jeżeli te rentowności będą nam szły do góry, możemy obserwować delikatne odwrócenie nastrojów. Także dziękuję Państwu serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Zachęcam do śledzenia zarówno kanału, śledzenia naszego Telegramu, gdzie wrzucamy na bieżąco bardzo ciekawe alerty rynkowe, bardzo ciekawe informacje, które są bardzo przydatne w handlu. Także dziękuję ze swojej strony serdecznie i zapraszam Państwa do poniedziałkowej analizy. Życzę miłego weekendu.